O, i następny. O, mocny. I znów na tą samą nimfę. <laughs> No to mamy killera. No to mamy killera, na to wychodzi. Witajcie, pierwszy filmik w tym roku z nadwody. Jesteśmy jak zwykle na Brennicy, nad którą mieszkam. dziewiętnastego marzec. Od pierwszego się zaczęło, no trochę czasu minęło, no ale tyle czasu jest czasami. Mam dwie godzinki, więc szybkie łowienie. Będziemy próbować nimfa, mokra, streamer. Co pójdzie, czas pokaże. Także zapraszam, oglądajcie. No i wchodzimy. Trochę wiatr wieje. A już mamy w drugim, trzecim rzucie. Na początek poszły dwie nimfy. O! I ładny. Ładny pstrąg. Na brązkę. Z taką, na taką brązkę. Taki nowy wzór, który sobie zrobiłem do przetestowania. Działa. Ale fajny pstrąg. Super otwarcie. Pięknie. Płyń. No już mogę iść do domu.
O, mamy znów mniejszy, ale znów na tą samą nimfę. To jest ta moja brązka. No, ten jest zdecydowanie mniejszy, ale też fajny, też miarowy. Ale super. Piękny. Płyń. Woda nie jest jakaś strasznie lodowata, chociaż palce marzną. Spodnie z Polara dwusetki robią robotę, więc w nogi nie jest zimno. Żadnych neoprenów nie trzeba. O, mamy, ale malutki. I znów na tą samą nimfę. A. Znów na tą samą nimfę. Super. Trzy brania na jedną, nową. Jakąś tam wariację brązki. I zero na łysinkę, kurczę. I mamy zaczep. Mamy znów i znów na tą samą. Ha! No to trzeba będzie ich dorobić do pudełka.
Czwarte branie, trzecia ryba na tą samą nimfę. Także linka na pewno w opisie umieszczę, ale to musicie najlepiej oglądać do końca. No. Fajniutki dzikusek. O, i następny. O, mocny. I znów na tą samą nimfę. <laughs> No to mamy killera. No to mamy killera, na to wychodzi. No, ten jest fajny. Fajny jesteś. Zobaczcie. No, wypnij się, wypnij się. O właśnie. Fajny. Płyń. O, ten był mocny. Nie ma śladu po zimie. Tylko paluchy zmarznięte. No już sobie fajnie połowiłem. A to jeszcze nie koniec, jeszcze mam z godzinkę czasu, więc jeszcze parę kawałków przejdziemy.
Jeszcze tą drugą stronę trzeba będzie tam obłowić. Też fajne miejsce. No, żeśmy trochę przekuli. Ale fajne, bo mocne, także widać, ta słaba zima w tym roku dużo im nie narobiła. Coś jednak żerowały te ryby. W zeszłym roku to jeszcze w kwietniu był śnieg. A tu już nie ma śladu śniegu. Mamy. I znów ta sama nimfa. A, jakiś pershing. Wybacz, Darku, ale łysinka idzie out. Do pudełka. Zmieniamy na coś innego. Czyli kolejna ryba. Wszystkie ryby dzisiaj na jedną nimfę. O. Płyń poszedł. No. Zmieniamy. Coś tu trzeba wybrać. Idzie brąz. I założymy może coś takiego, albo, albo mniejszego. Brąz z perłową przewijką plus czarna główka. No i zobaczymy.
Dobra. A jasne. No i mamy wypadek. No, podwinęła się noga i mała kąpiel. A tam. Łowimy dalej, nie ma lekko. Dobra. Myślę, że na nimfę dzisiaj tyle. Mamy nowego killera do pudełka. Link będzie w opisie. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Będzie tam lepsze zdjęcie. Pooglądacie. Ja idę do auta. Zmieniamy wędkę na inną. I pójdziemy w dół. Z mokrą i streamerkiem. Zobaczymy. Jest super w każdym razie. Jest super, już sobie fajnie połowiłem, więc fajne pstrągi. Rozpoczęcie mega. Mam jeszcze jakieś czterdzieści minut, więc szybko, szybko. I bawmy się dalej. Dobra, wędka zmieniona. Teraz będziemy szli z mokrą i streamerkiem. Na nimfę było super. Wszystko na jedną nimfę. Jakąś tam wariację brązki, że tak powiem. Ale to na końcu będziecie mieli w opisie. A teraz mam jeszcze jakieś pół godzinki czasu, więc spróbujemy inną metodą.
Dosyć lekko łowię, bo mam trójeczkę, wędkę, moją ulubioną na tą rzekę. dziewięć stóp, linka intermediate, także zobaczymy. Jak coś weźmie, to się ucieszę. Oznak żerowania na powierzchni nie ma żadnych. Żadne muszki nie latają. Że będzie ciężko, ale cały czas na nimfę się nie da łowić. I tak właśnie jest najlepiej. Idziemy sobie środkiem i obławiamy z reguły brzegi. A Brennicy. Kamienie również. Woda w ogóle nie żyje. Na nimfę jeszcze coś się tam wydłubie. Jak się trafi ze wzorem oczywiście. Bo jak nie, to też sobie można spacerować. A nic. Trzeba będzie się powoli brać. Muchy żadne nie latają, także pstrąg też nie jest, nie jest jakiś aktywny. Pewnie po południu coś poleci, jak to zwykle bywa. czternasta, piętnasta.
I wtedy pewnie coś się ruszy przy mokrej. A teraz nimfa działała, widzieliście, na nowy wzór wszystkie ryby. Próbowałem też w tandemie z łysinką na zero, że nie zawsze ona tutaj jest skuteczna, chociaż czasami jest po prostu tylko ona. No ale nie dzisiaj. Jak ktoś będzie chciał podpatrzeć tą nimfę, na którą dzisiaj połowiłem, to link będzie w opisie. Oglądajcie, macie materiały, zróbcie. Nie robicie, kliknijcie sobie. Także jak dla mnie super. Krótki wypad, bo niecałe dwie godzinki łowienia. Ale o to chodzi, żeby czasami się odstresować, wyluzować. No dobra. No tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Do następnego filmiku. Mam nadzieję wkrótce. Na razie, cześć.